Siema wszystkim, z tej strony Hamburgerek pięć jeden dwa. W dzisiejszym odcinku jestem sobie w Robloxie, w Tycoonie, Super Hero Tycoon. Do tej gry będziecie mieć link w opisie. Będziecie mogli sobie wejść i zagrać. No już tu mamy pierwszy dropper, tu wcześniej jeszcze pieniążki. Pieniądze tak spadały z nieba, to brałem. Już mamy siedemset siedemdziesiąt złotych. sześćset pięćdziesiąt mamy kolejny dropper. Dobra. I widzicie, mam tu takie trochę bronie. Mam takiego shotguna, M P pięć, Digla i jakąś taką spluwę. Nie wiem co to. Ale zobaczymy sobie na innych ludzi, co ta spluwa robi. Fajne. To sobie tak okrężną drogą biegać koło nich, żeby mnie nie zabił. Ej, fajna ta spluwa. Dobra, fajna, bardzo fajna. A to co miałem? Co to jest? O, to jeszcze lepsze. Ja jestem antyman, tak. No, dobra. Przypominam, zostawiajcie dużo łapek do góry. Trzy łapki do góry i kolejny odcinek z Robloxa, Tycoona. O, dostaliśmy siedem tysięcy. Dobra, teraz możemy trochę tych droperów pokupywać. Dobra, kupimy sobie tutaj. O, już mam piąte walusy. Za tysiąc pięćset dorsów. Dobra, to kupu-, y, ten, y, co kupujcie, nie. Tylko zostawiajcie łapki do góry, trzy łapki do góry, kolejny odcinek. Zostawiajcie subskrypcję, bo na dziesięć subskrypcji będzie specjal. Będzie specjal. Nie będę zdradzał, co będzie na tym specjalu. Wszystko się okaże, jak wbijecie dziesięć subskrypcji. Zostawiajcie subskrypcję. O, mam jakieś shulkery. Fajne. A, to tak strzela. Czy mamy jakąś małpkę na tym gościu? Poleci to do niego? Żeby nie zabiło. Spróbujemy jeszcze raz. O, dobra, to ja walnąłem. Wziąłem sobie tego auga.
O, od razu leży. No patrzcie, tu wskoczę bez problemu. Oj, albo z problemem. O nie. Dobra, dobra, kradniemy od niego. Go zabijemy. O kurczę. Goni nas. Dobra. Wygonił nas przed chwilę, zostawił nas w spokoju. O, tu mam jeszcze jakieś... To jest mój tycoon? No to nie jest mój tycoon. O, jakaś laserowa broń. Co to za laserowa broń? Laser? Nie, to nie jest laser. Mamy za pięć tysięcy. O, mamy siedem tysięcy. Kupujemy dropper. I to chyba nam powiększa pieniądze. To tak, to tak, to powiększa, a to daje pieniądze. O, tu nawet możemy sobie jeszcze... O! Będzie więcej pieniędzy. W innych tajkunach dało się tak cały czas klikać i wtedy strasznie szybko leciały pieniądze i dużo tych pieniędzy. Dobra. O, mamy kolejną skrzyneczkę i w niej trzysta pięćdziesiąt dwa. No to i tak fajnie. Mam sześć tysięcy, a tu jest dropper. Za dziewięć tysięcy. Poczekamy. dziewięć tysięcy, a to za chwilę wymienię. To chyba nawet już nam nie starczy miejsca. Albo... A nie, mam to. Dobra. Jeszcze jedno sobie weźmiemy. U, mam A W P. Dobra, mam A W P. Kradniemy temu gościowi tutaj. I mam auga chyba. Aug najlepszy. No i już się nie rusza gościu. Ja spróbuję sobie do niego podskoczyć. Coś mnie znowu atakuje. Ja cię. Jezu, skoczyliśmy sobie. Ja mam strój Batmana. Mam jego motor.
Nie, gościu nie wie, o co chodzi, że ja tak na tycoon weszłem. Nie zabiją mnie. Nie, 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 nie. Trzeba uciekać. Nie mógł stracić tego motoru. Uciekamy, dobra. Jesteśmy tu bezpieczni. Na chwilę. Sobie ten motor. Ja cię. Dać to, tu, to, to. Auga to. Zobacz, na pewno auga damy sobie w pierwszą jedynkę. To jest chyba A W P, tak? sto. Zobaczymy, czy to A W P. No. Nie A W P. A W P to jest chyba M dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak. Dobra. Coś mi się zepsuło. Trójkę muszę sobie włączyć i wyłączyć. Nie, poza mapę wyleciałem. Nie, chyba tego nie będę miał. Nie mam tego. Dawaj, to musimy lecieć do tego właśnie. Ujacie. No czekajcie, trzeba do tego wskoczyć. Lecieć tędy do niego. Dobra, jest. No i bierzemy mu tylko ten motor. I strój się przebierzemy. Dobra, i uciekamy. Motorem uciekamy. O, ten motor tak podskakuje. U, jak wysoko. Strasznie wysoko. Nie mógł nawet nim do bazy sobie wjechać. No próbujemy, spróbujemy do mnie wjechać. Tak na bazę. Nie wiem, czy się da. Uda się! O, kupimy sobie to. Da się? Nie, nie da się jeszcze. O nie no! Ja chyba muszę zeskakiwać z tego motora. Muszę znowu do niego lecieć. Przynajmniej jeszcze kolejnych walców nie kupię. O, ten już mi da. Dobra. A ja wbiję do niego. Biorę Batmana. Flashbacka, to. Uciekamy.
Tak mnie goni. Później go nie ma. Bo to ja. I już go nie. Co tu mamy? O, jest to! Chyba to jest to. Mam ten motor. Czekajcie, muszę sobie to ściągnąć. Dobra, mam. Ten swing. To sobie damy tam, a ten swing tutaj. Dobra, i ja teraz mam to i to jest chyba szybkość albo mniejszość. Nie mogę tego wypić. Ej, nie mogę tego wypić. Nie wiem, co się stało. Co mamy, to mamy. Nie mogę tego wypić. W starszej wersji tego można było wypić, ale nie mogę. Dobra, ale na dzisiaj kończymy ten odcinek. Kończymy jako Batman. Kończymy ten odcinek. Jutro, jutro jak będą trzy łapki do góry, to wlatuje od razu kolejny odcinek z Robloxa, z Tycoonów albo z czegoś innego. No to na razie z, z tego, z tego odcinka no na tyle. To na razie, cześć.